Witam wszystkich. Jeżeli to się udało, to jest pierwsza transmisja na żywo. Witam wszystkich po długiej, długiej przerwie. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Na dobrej perspektywie szykują się pewne zmiany. Zacznę od tego, że myślę, że przez ten czas, kiedy mnie nie było, trochę dojrzałem. Oczywiście dalej będzie prowadzone z humorem to, ale powiem tak. Chwilowo odejdziemy od dowcipów, a skupimy się na troszeczkę poważniejszych tematach, na moich zainteresowaniach. Na pewno wrócą live'y szachowe. Na pewno wrócą, że tak powiem, rozkminy życiowe i pewne rzeczy bardziej motywacyjne. Już jutro planuję swój pierwszy materiał, który będzie reakcją na materiał mojego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam, Piotr Kapiętose. Serdecznie Cię pozdrawiam i bardzo mi przykro, co się ostatnio zdarzyło z Twoim kanałem, ale cieszę się, że się udało, że tak powiem, sytuację szybko zażegnać, że już powstał nowy kanał. Jeżeli jesteście stałymi widzami tego kanału, to wiecie, że współpracowałem z kanałem Wstaje, którego już niestety nie ma, ale powstał nowy kanał Skandalista Piotr P., na który bardzo serdecznie zapraszam. I właśnie w związku z Piotrem jutro ukaże się materiał, w którym odniosę się właśnie do materiału Piotra. Serdecznie zapraszam na to wideo i pozdrawiam Was jeszcze wakacyjnie. Widzimy się za niedługo i mam nadzieję, że stęskniliście się chociaż trochę za mną.
Dużo się u mnie działo, więc będzie trochę okazji, żeby porozmawiać na wiele różnych tematów. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego razu. O, widzę, że dwie osoby przyszły na live. Pozdrawiam serdecznie. To jest tylko taka próba, więc bardzo serdecznie witam. Jeżeli nie jesteście tu przypadkiem, to zostawcie komentarz. Jestem. I dajcie znać, że jesteście. W końcu <clears throat> moim marzeniem jest zrobienie tutaj społeczności. Widzicie, miałem kończyć materiał, ale że tu jeszcze jesteście, to zachęcam po prostu do reakcji i widzimy się jutro z nowym materiałem. A jeżeli mogę was o coś prosić, to możecie